Witamy przy świątecznym zakupie. Czy u was tak samo jest? Dom wariatów? Bo u nas jest dom wariatów. U Gabi? Szkoda mówić. Bigos robiła ostatnio.
Nie, wczoraj. Dzisiaj jest wtorek.
Dzisiaj jest wtorek.
No, w poniedziałek wczoraj siedziałam i bigos robiłam. No, ten bigos do świąt musi dojść. No, ale już mam zrobiony. Najważniejsze. Zakupiliśmy poduszki, bo już tamte były takie brudne. Miałam kupić takie poduszki z takim futerkiem, jak ma Arleta z kanału, ale jednak nie zdecydowaliśmy się na te poduszki ze względu na to, że u nas my zlikwidowaliśmy w tych krzesłach taką skórę, co tutaj była.
Ala skóra takie sky.
Ala skóra. I zostały takie gwoździe. One w sumie nie...
Gwoździe, śruby.
Śrubki. One w sumie...
Gwoździe. Kobieta i gwoździe.
<laughs> One nie przeszkadzają w sumie nam, ale tak, ale tutaj.
Nie, bo już mieliśmy inne. Gdzie są te stare? A, tam są.
Ale te futrzaki jednak one są cięższe od tych poduszek.
Tak, tak.
A nie chcę na razie krzesła inwestować, bo są dobre, czekamy, aż się zniszczą i wtedy kupimy jakieś inne i to nie...
Bo są dobre. Jak śruby będą w tyłki wchodzić, to dopiero.
No i takie zainwestowaliśmy. Bardzo fajne są w Wisku.
W wisku.
Były jeszcze fajniejsze, ale były strasznie drogie. Szkoda mi było inwestować, tym bardziej, że to są tylko takie no jedno, na jeden rok i później trzeba zmienić, bo jednak tego nie idzie prać tylko w ręku.
Nie, przemywać ewentualnie.
Tak, kosztowały 5 euro, także uważam też, że ta cena jest ok.
Akurat ostatnie 5.
5 ostatnie, tak.
A dziewczyny były w polskim sklepie i kupiły polskie prażynki.
A jeszcze tu muszę.
Prażynki, wreszcie są prażynki w Niemczech.
Solone.
U nas jeszcze stroik <laughs> adwentowy.
No trzeba wypalić coś, no co, bo przecież...
Mimo wszystko, że po adwencie,
Albo nie, po prostu ty, no zrobimy tak, pogasimy, będziemy na przyszły rok mieli. No zobacz, jeszcze na przyszły rok spokojnie. Jedynka połowy jest. Więc akurat w przyszłym roku się dopali do końca.
Ale do Wigilii jeszcze może nam się świecić.
Niech się pali. Podobno prąd w górę poszedł, to my oszczędzamy.
Musimy oszczędzać na świetle.
<laughs> A teraz, a u nas ta choinka trochę się zmieniła.
Tak, zakupiliśmy biały łańcuch.
Biały łańcuch.
Tata, i dobrze, że dwa wzięliśmy, bo by za mało było.
Tak, bo ja chciałam
Ja też tak myślałem, jak wtedy tak, żeby dwa dokupić, bo jeden to trochę...
A teraz chciałam jeszcze jeden dokupić Amelka. Mama, weź dwa, bo będzie mało. Rzeczywiście dobrze się posłuchałam. I ostatni.
Bo były dwa ostatnie, dlatego wzięłaś dwa.
Tak, dwa ostatnie, tak.
No i dzisiaj jeszcze chcemy kominek odpalić.
No już muszę się przebrać.
Ale to będzie w późniejszym W filmiku.
O, spadło mi.
No, a Gabi kupi warzywa.
Nie, pietruszkę kupiłam do ryby po grecku, a tylko w polskim sklepie mogę dostać, albo w ruskim sklepie.
Tak, bo to polskie warzywo jest.
Tak, bo w niemieckim sklepie jednak nie ma.
No. Nie ma. O, a zobaczcie, ile bigosu Gabi zrobiła. Muszę zapalę światełko.
Wejdźmy.
To jest bigos dla nas, a to jest bigos do chwalenia się.
<laughs>
<laughs> No nie wiem, na Sylwestra, na święta. Tak?
No tak. Znaczy, no też można jeść, tylko że po prostu mi się nie zmieściło i mam po prostu tutaj w garnku.
No, mały garnek mamy.
Tak, muszę się
Co musisz?
przebrać, chyba przyszliśmy teraz do domku.
No to idziemy zobaczyć, jak się Gabi przebiera.
A tu jeszcze coś mam. O, jeszcze zakupy są. W końcu mamy szczotkę do butelek.
Ta, nie, tamta się nam rozleciała.
Zimne ognie. O, słoneczki.
No, zimne ognie sobie takie kupiliśmy.
O, Amelka masz te.
Takie długie. Słomeczki.
Moje!
To jest... Amelia coś o tym powie.
To muszę dokończyć jeść.
To jest szybko.
Bo się napchałam.
Woreczki. To jest moje, tretitki. Muszą być, bo potrzeba.
To są takie, chyba dużo dzieci to zna, bo to jest takie coś, że czekaj, jak to otworzę.
O, fajna siatka. O, to jeszcze zapalił. Tak, ci zimno w rączki jest to.
Tak, że jak ci zimno w ręce, jak jesteś na dworze, ci zimno w ręce jest, żeby rękawiczek nie nosić, albo w rękawiczek to wsadzić.
Chowamy.
Nie umiem otworzyć, to pomoc.
Nóż weź, a nie nożyczki. Przecież to grube jest.
Woreczki schować.
Ej. No, co trzeba mówić.
Czekaj, jak otworzę, to będę mogła bardziej wytłumaczyć. Zjadłeś mojego!
Nie. Próbuję, czy dobra.
Bo nie, bo otworzyłam.
A wziąłeś ten nóż? O.
Bez noża. I dobrą cenę wzięłam za 5 euro 8 sztuk, bo koleżanka zapłaciła 10 euro <laughs> za dwie sztuki. I takie coś, że teraz nie wiem, jak to się robi. Nie wiem, czy nowe to...
No po co, no co to z tym?
O, widzisz? O. Czekaj. I wtedy...
Jak to się robi?
Widzisz? I jakie to ciepłe. I to takie coś... Takie ciepłe.
O kurczę.
No widzisz? Gorące, nie?
Ty, zobacz.
Patrzcie. Działa?
Bo nowej się...
Ojejku, ale to mega.
No bo nowej się nie musi dawać teraz ten. I to tutaj każdy, nie? Tylko nie można złamać, bo to można zrobić, koleżanka złamała.
Ale tam chyba... I to tylko jest na chwilę, czy to
Tylko to lekko musi.
Ale jak to...
tak cały czas jest?
A co?
I tak cały czas, aż to nie ten.
A tutaj... Ty, pokaż, to tutaj trzeba nacisnąć teraz? Czy jak to?
To...
Ale później co, jak już przestanie działać, to już do wyrzucenia.
Nie do wyrzucenia, ty dajesz do
Nie. Ach, mówiłaś mi tak, oczywiście.
gorącego wrzątku i wtedy zostaje i to się znowu nawsiąka. Nie wiem, jak to ci powiedzieć. I wtedy możesz znowu to używać.
O, jest takie cieplutkie. Ale tam ja widziałam też u nas wtedy z tym, z materiałem świątecznym, bardzo ładne.
No. Ale to 5 euro kosztuje jedno.
Ale ja wiem, ale ten materiał fajny jest, bo taki
Gorączkę mam. Kurczę, jaki pomysłowy.
Pomysłowe, nie?
milusiński jest.
Tu instrukcja jest też.
Nie, to po prostu tak.
No, to bierz to.
Rzeczywiście jak jest minus, było ostatnio 4.
No minus 4, no minus 8 nad było u nas.
Jak do pracy się szło i rzeczywiście w ręce zimno, to bierzesz sobie takie coś i idziesz.
I wtedy... Nie, wtedy dajesz do torby, zamykasz i ci w środku już się nagrzewa.
Ja wiem. Jezu, jakie cieplutkie, fajne.
I koleżanka zawsze to brała do szkoły. To tak
Pokaż, weź to, pokaż jak to jeszcze raz. To trzeba z tym zrobić.
Tutaj jest takie coś metalowego.
No, tylko tego nie wolno złamać.
No, tylko nie nacisk.
Nie, nie wolno załamać. Tak, tak leciutko.
Mhm.
Czekaj. O, takie coś.
O.
I jak to ładnie wygląda, nie?
Jak mróz by szedł.
No i jak mrówki, to tak ciepłe.
Kurczę, jaka technologia.
<laughs> Dwa zostawię sobie jutro do szkoły.
I zobaczcie, w Polsce kosztuje to 25 zł, u nas 5 euro.
O, jak cieplutkie.
Fajne, no.
A koleżanka szukała tu wszędzie, nie mogła znaleźć. A
Ogrzewacz do torebki,
Nie było może akurat.
Ale w Lidlu chyba patrzyłam.
instrukcja obsługi na opakowaniu pokazano. No wiadomo, że w Chinach wyprodukowano.
Jakie ciepłe.
Kurczę.
Fajne.
Czekaj, na ile to wystarcza?
Pomysłowe.
Nie wiem.
Przetestujemy jeszcze.
No, przetestuję.
Jak się nie zakręcimy, to wam powiemy, jak na długo wystarczyło. Bo to teraz włączyliśmy o 17:45. Znaczy włączyliśmy, uruchomiliśmy to. Chyba że tu jest napisane.
No, patrzę, gdzie jest niemiecki.
No nic. No dobra, to tyle, co nam u nas słychać przed świętami. Chaos. Beluś tak wygląda. Fajną ma bluzę.
<laughs> Bejsbolówkę, <laughs> nie beluś.
Bo zimno teraz było, to wiadomo, trzeba było.
Co, cieszy się. Nas nie było, prawda?
A, oni mówili, że do godziny może to trzymać ciepło.
Jest napisane.
Zależy jak zimno jest. Jak zimniej, to traci szybciej.
No, to szybciej, no.
No. To jeszcze czekaj.
To jak jest na dworzu 20 stopni na plusie, to będzie to pół dnia trzymało.
A jak się... Chyba tak jest napisane, jak się tak bawi, to chyba ten ciepło duży.
Bardziej,
No, będzie duży.
jakby to pracuje, to wytwarza.
No i 30 minut dłużej. Ale czy to prawda, to nie wiadomo. A <laughs> tak czy tak będę się bawić na lekcji.
Dobrze, Beluś je, nie przeszkadzamy. I taka cisza przed burzą.
O, jak fajnie, tato, zobacz.
Dzisiaj jest cieplutko. Ostatnio było minusy, dzisiaj było 12 stopni. Nawet o godzinie 3 w nocy. A później powiedz, że masz gorączkę i nie idziesz jutro do szkoły.
O, no, gorączkę dostanę. Będę sobie bardziej ciepło.
Dobra.
A to co
To na razie dzisiaj na tyle. No i nic. No, ale jasne jest światło. Dobra, to nie męczymy. Widzimy się później. Tak szybciutko. Prażynki, te, które jedzą dziewczyny, kosztują
2 euro.
2 euro w Polsce. W Polsce kosztują ile może? Piszcie w komentarzach, ile te prażynki mogą kosztować w Polsce. Ile sobie narzucają, jak to powiedzieć, marży.
Marza.
Bo musi być transport, sklep musi zarobić.
No na pewno.
Wszyscy muszą zarobić, a klient płaci. Zaraz będę pił.
Mamy bioetanol. Tu są trzy pojemniczki. Trzeba je nalać. I tak oszczędzamy na ogrzewaniu. Dobra, teraz niech tam wsiąknie. Nalejemy do następnego. Na początku jest taki zapach typowy etanola, a później jak się już rozgrzeje, to już normalnie ogień leci.
I nie ma zapachu.
I ciepełko daje, nie?
No, bardzo.
<laughs> Waneska się nie może doczekać. <laughs> Co?
Cała buteleczka to jest litr chyba.
Litrowy, mhm.
Nie, gdzieś było.
Litrowy.
Teraz co najważniejsze, trzeba odpalić. Tylko wolę wziąć tą dłuższą, bo mamy jeszcze mamy krótszą, ale to tak buchnie.
Tu mniejsza jest, ja tam mniejszą mam.
I se włoski popalę. Gdzie jest kamera?
No jestem, jestem.
I taki efekt.
Teraz będzie bardzo ciepło.
Na razie jest taki niebieskawy, bo to jest na razie się rozgrzewa. Jak nabierze temperatury, to będzie.
A damy to poduszkę.
Poduszkę możemy tutaj dać. O. My sobie usiądziemy, Wanesko, masz czekoladę swoją.
No, kobiety kombinują, kombinują.
O, fajnie, nie? Mamy czekoladę i czego więcej chcieć, prawda?
Ciszy, spokoju.
<laughs> Przy kominku z kakałem. Mama ma kawę z czekoladą, a Vanessa ma kakao, tak? Fajnie.
A ja lubię ciasto.
Marzyło nam się tak zawsze właśnie przy kominku z kakałem, z kocykiem cieplutkim, prawda? O, fajnie. Tylko szkoda, nam się tak marzyło, ale jeszcze żeby to były góry, śnieg, <laughs> mróz.
No to trzeba sobie wyobrazić, że jesteś w domku drewnianym.
Ale chociaż częściowo, nie? Mamy takie marzenia swoje.
No i wiecie, już ten ogień jest typowy ogniem. Nie jest taki niebieski.
Ale cieplutko idzie, ojej.
No to przez ten, cappuccino.
To jest lepsze niż ogrzewanie takie centralne.
Grzejnik.
Mhm. Naprawdę tak ciepełko daje tutaj. W sumie to całe to pomieszczenie, nie? Cieplutko jest.
No, tutaj zaraz puści. To muszę chyba balkon zamknąć.
Zamknięty jest.
Tak ile? Przez godzinkę tak grzeje się nam, że więcej, do 2 godzin.
Nie, do 2 godzin nawet.
No tak, rzeczywiście do 2 godzin.
Kwestia jak się tam wleje, do którego więcej, no.
Mhm.
Bo trzeba byłoby tak mniej więcej półtorej butelki, to byłyby wszystkie pełne.
Mhm.
A tak to tak się wlewa na oko. Aż mi coś do oka wpadło.
No masz reniferka, widzisz, a ja nie mam. A ja mam choinki, gwiazdy.
No i tak spędzamy nasz codziennie tak. No może nie codziennie odpalamy kominek.
No jakby były takie minusowe temperatury jak ostatnio, to tak, ale na razie jednak nie ma tych temperatur.
Na dłuższy czas, ale no teraz dzisiaj poszło w górę. O, zobaczcie, Beluś. Przy kominku też lubi ciepełko.
Ale przyjdą święta, będziemy mieli więcej też czasu, to będziemy mogli sobie posiedzieć, nie?
Mhm. Muzyczkę się włączy.
Muzyczka, nasze kolendy. Coś wspaniałego.
Dobra, to kolendę jakąś tu dorzucę tam już. To będzie coś brzęczało.
My ostatnio też siedziałyśmy z Waneską w pokoiku i śpiewałyśmy kolendy, nie Wanesko? Fajnie taki klimacik świąteczny, uwielbiamy, nie?
A jakie ciasto mam.
A ty ragietaser, wow!
Ładnie wyrósł.
No, a godzina 8:30. I dzisiaj jest wtorek.
Mi można.
Ale Amelka szczuplutka jest, to jej nic.
Taka szczuplutka, no teraz takie bluźne bluzy, bo już jej brzuch wystaje.
Nie? Teraz młodzież taką modę ma. Lubię i szerokie spodnie, jak kiedyś się nosiło. Szerokie bluzy.
No, huśtawka.
Za naszych czasów też tak się nosiło. Ja też pamiętam, miałam dzwony, wszystko szerokie, wielkie, a teraz jednak bardziej wolę takie wszystko dopasowane i takie rurki. No ale moda wraca.
Jakie dobre.
Wszystko wraca powolutku.
A, non stop, moda się wokoło kręci.
Bo i takie ciasto. Belo, zabrałeś mi znowu. Są moje.
Jako ta huśtawka nam się jednak przydała nam w tym roku do kominka.
No, stała tyle czasu na balkonie w sumie.
Fajnie, bo tak nie trzeba na podłodze siedzieć, tylko można właśnie na huśtawce posiedzieć.
Mów za siebie. Ja muszę na podłodze.
No akurat, no to
Na poduszce siedzisz.
Bo sam.
Nie, bo poduszka to stara.
na czas świąteczny krzesełka wynieśliśmy.
No to moje.
Tak, bo tu zawsze stają barowe.
Krzesełka barowe. Mhm.
Dwa krzesełka, huśtawka stoi na miejscu choinki, a choinka wiadomo na cały rok idzie do piwnicy. Trochę się zrobiło przemeblowanie. No dobra, to my sobie siedzimy.
To tak jest. Asia zaraziłaś nas kominkiem. U ciebie mogliśmy się delektować kominkiem, a teraz możemy u nas. <laughs> Pozdrawiamy cię, kochana. I przysyłamy wielkie buziaki, tak?
Ja też.
Też buziaki Asi przysyłasz?
Ogólnie wszystkich pozdrawiamy, którzy nas lubią oglądać.
No.
Do góry nogami też.
Aguś, zapomniałam, kochana, o ciebie, ciebie też również pozdrawiam i też wysyłam ci, kochana, wielkie buziaki. Dziewczyny też cię pozdrawiają.
No, ja też.
No, <laughs> ja też.
No. Fajnie pozdrawiałem, no.
To prawda.
No, jestem skupiona na cieście.
A Beluś też pozdrawia? Belo?
Tak, też pozdrawiam.
Tak?
Buziaka wysyła.
W super bluzie.
Tak, to bluzę dostał od Asi akurat.
No.
Asia mu sprezentowała baseballówkę.
Tak chodź.
Ale dobrze, nie przytył, to pasuje.
Amelka mu ubiera, bo uważa, że mu zimno. Mama, my ubieramy ciuchy, to Beluś nasz też musi mieć.
No właśnie.
I go ubiera.
Amel schreibt, meistens sind ja auch zwei Männchen auf Charlie und Horst. Ist doch klar, dass das Männchen sind und Hyäne und ich hab uns bloß so angeguckt und gegrinst. Chanel ist manchmal.
Cześć, dzisiaj jest kolejny dzień. W sumie u nas no tak nie ma za bardzo co nagrywać. Jak w każdym domu przygotowania tam do świąt. Dzisiaj jest środa. Środa. Musiałem sobie myśli pozbierać. I do nas przyszła paczuszka. Nie jakaś koperta świąteczna, jak to teraz przychodzą. Tylko koperta, ta paczuszka taka, no koperta można powiedzieć, prawda Amelia? Vanessa?
Tak.
Amelia, Vanessa, za dużo dziewczyn w domu. Nie będę tu pokazywał, wiadomo. <clears throat> I to jest od Adiego. Dzięki, Adi. Jednak mówiłeś, to <laughs> wysłałeś paczuszkę, fajnie. Dziękujemy ci. Będziemy teraz otwierać, co nam tutaj w kopercie. Dobra. Co nam w kopercie zapakowałeś? Vanessa, otwieraj. Plombę, zerwij plombę. Zobaczymy. Bo Adiemu wysłaliśmy też kartę. Dobra, bo ci bo spadają rzeczy. Albo podpal kopertę. Szybciej to rozpakujesz.
No tak, to wszystko jest.
Dobra. I co tam nam Adi? O!
Ładno.
Już widzę ładną kopertę. Wiecie co? Tak próbowaliśmy z Vanessą, że aż bateria mi się w kamerze rozładowała.
A ja teraz się jak się mam to otworzyć sobie.
No. Otwieraj. Idzie? Wyciągasz? Tak?
Nie pozwoli.
Powoli. A, widzę, idzie powoli. Kurczę, na milimetry ta koperta.
Tu jest ognisko. Akurat słuchałem sobie jakiś tam kanał na YouTube, ale wiadomo. Jest. Wow. No piękna, prawda? Kurczę.
A co tam w środku?
I co my tu mamy? Kochani, życzymy Wam zdrowych, spokojnych, pełnych ciepła i radości świąt Bożego Narodzenia, spędzenia w gronie najbliższym oraz wszelkiej pomyślności na nadchodzący nowy rok 2023. Życzę Adi, Dona, Kinia? Dobrze czytam? No, Kinia. Nie. Kinia czy Rinia? No, Kaję to ja znam. Kaję to ja znam. I pieski. W załączniku przesyłam Wam pierniczki z naszych okolic, czyli z Torunia. Trzymajcie się. Ciekawe, czy przetrwają tak daleką podróż. Przetrwały. Adi przetrwały. Zobacz, w ogóle koperta kompletna, w ogóle nie było tam żadnego problemu. Ale piękna koperta. Super.
Postawimy ją.
No. Do innych tam. Bo już też dostaliśmy od dziadka z Mazur. Prawda?
Tak.
Dziadek był pierwszy chyba wczoraj, czy wczoraj przyszło. Wczoraj? No nieważne. Teraz od Adiego jest druga. Fajnie. No to tak. No to jakoś ten vlog powoli się tam jakoś <laughs> uzbiera. Super, dzięki Wam. My Wam też, jak tam Wam też wysłaliśmy kartę, też życzenka Wam złożyliśmy, żeby były w najbliższym gronie, spędzone w fajnej atmosferze, przy kolendach. I co? Na tym kończymy chyba tego vloga. Bo już teraz święta, trzeba z Mikołajem pogadać, żeby pomóc mu z tymi prezentami, prawda?
Za niedługo święta.
No za ile dni? Dzisiaj jest środa.
Ludzie będzie... Nie umiem po polsku. <laughs> Umiem po niemiecku.
No to mów jak mówisz, jak możesz. Jutro co będzie? Donnerstag?
Tak, Donnerstag, a potem Freitag, a potem są...
Samstag.
No, wtedy są święta.
Sobota. Tak? 24 grudzień.
Tak.
I co będzie? Mikołaj.
Tak, Mikołaj.
Ciekawe, czy będzie ten sam Mikołaj, co zawsze przychodzi. Będzie?
Tak.
Chyba tak, bo on ma nasz rewir. Dobra. Dzięki jeszcze raz Wam, kochani. Dziękujemy za tę małą paczuszkę. Miło nam. W końcu ktoś o nas pomyślał. Dobra, to do zobaczenia. Buziaki. Pa.
Pa.
I heard you found a new friend who's an old good friend of mine. My heart, it beats like a drum, let it drum just to numb my mind. It should have been me, I hope you can see.